Piwo jest takim produktem, który towarzyszy człowiekowi od podobno nawet ośmiu tysięcy lat. Od samego początku to piwo produkowane było w taki sposób, że ważniejszy był smak. Więc stosowano różnego rodzaju zboża, jęczmień, pszenicę, używano też owsa, ale do piwa dodawano też różnego rodzaju zioła. Na początku dodawano zwykłe zioła, które wywoływały gorycz, nazwano te zioła tak zwany gród. Później odkryto, że najlepiej sprawdza się chmiel. No i ten chmiel jest taką przyprawą dla piwa. Obecny rozwój piwowarstwa zmierza właśnie w kierunku wykorzystania różnych rodzajów chmielu, które dają różne aromaty i różne smaki. Piwowarstwo jest przyjazne dla zwykłego człowieka, którego nie stać na swój kawałek ziemi i, i pracę w winnicy, dlatego że dobre surowce można bardzo łatwo kupić. W Polsce mamy mnóstwo spe- sklepów specjalistycznych, którzy sprowadzają surowce z Czech, Stanów Zjednoczonych, Niemiec. Bez większego trudu można rozpocząć taką karierę z piwowarstwem. Na początek potrzebny jest duży garnek, plastikowe wiadro i w zasadzie można już zacząć. W garku można począć zacieranie, warzenie, w plastikowym wiaderku można fermentować i po kilku tygodniach mamy gotowy produkt własny, no i bardzo często smaczny i lepszy od tego, co kupimy od naszych rodzimych koncernów piwowarskich. Powiem szczerze, bardziej od picia piwa lubię je robić. Lubię się zastanawiać przez czasami kilka tygodni, z czego zrobiłbym następne piwo. Czytam sobie wtedy różne książki, przeglądam fora internetowe, zastanawiam się nad e, różnymi rodzajami słodów, chmielu, drożdży. Taka lektura inspiruje mnie do zastosowania takiej lub innej receptury. Myślę sobie, jak to może smakować. No ale po tych kilku tygodniach trzeba rzeczywiście zabrać się za produkcję. Sam ten czas oczekiwania na to, że wreszcie znajdę chwilę wolnego czasu, żeby zająć się warzeniem przez kilka godzin, to też jest bardzo taki ekscytujący czas. No i wreszcie samo warzenie, kiedy wiem, że muszę kilka godzin poświęcić tylko na to. Muszę się skupić na jednej, na jednej czynności, muszę w głowie pamiętać o tych wszystkich krokach, które trzeba wykonać. To pozwala się jakby tak odizolować od świata zewnętrznego, od tych różnych spraw bieżących, które trzeba załatwić. Trzeba tylko skupić się, co się robi, w jakiej kolejności i to jest, to jest bardzo odstresowujące. Na końcu przychodzi ten moment, kiedy wsypuje się drożdże, zamyka się zbiornik fermentacyjny i czekamy kilkanaście godzin, zastanawiając się, czy drożdże ruszą. Czasami zdarza się, że nie ruszą, chociaż w ostatnim czasie producenci dostarczają takie gatunki drożdży, które nie zawodzą, wobec czego po kilkunastu godzinach z przyjemnością widzę, jak fermentacja startuje. Pojawiają się pierwsze oznaki piany, pojawia się ciśnienie w zbiorniku, pracuje rurka i widać, że drożdże już się zadomowiły i dzielnie pracują. No i teraz musimy dać temu naszemu produktowi kilka tygodni czasu, żeby fermentacja zakończyła się, żeby drożdże po sobie posprzątały. Ten czas jest przyjemnym czasem obserwacji, czy wszystko jest w porządku, czy nie doszło do zakażenia. Podpowiadam tutaj taką dobrą radę dla wszystkich przyszłych piwowarów. Czystość jest najważniejsza. Lepiej dwa razy umyć wszystkie naczynia, niż zrobić to o jeden raz za mało. To, co lubię w piwowarstwie, że nakład kosztów nie jest duży, a można eksperymentować, tworzyć własne receptury, cieszyć się swoim własnym piwem, możemy kogoś poczęstować, usłyszeć jego opinię, a można też wysłać na odbywające się w Polsce i na świecie konkursy, gdzie specjaliści ocenią, czy nasze piwo jest dobre, czy nie.